Witam serdecznie, Szachowa Polsko, z tej strony mistrz Polski Administracji Publicznej w szachach szybkich oraz błyskawicznych Miłosz Szpar A K A SzparuMen. Zapraszam do zapoznania się z dzisiejszym odcinkiem. Jak przystało na prawdziwego Szparumena, staram rozwijać się na różnych płaszczyznach oraz podążać w różnych kierunkach. Tym razem padło na Mistrzostwa Polski Administracji Publicznej, także bardzo się cieszę, że miałem okazję w ogóle wystartować w takiej imprezie. Przypominam, prawdopodobnie mała część z osób z Was pamięta, że rok temu miałem okazję rywalizować na Akademickich Mistrzostwach Polski, gdzie zazwyczaj nie wspominam o tym, że właśnie z tymi studiami gdzieś tam miałem zbytnio do czynienia. Także cieszę się, że mimo właśnie różnych tutaj epizodów w moim życiu mam okazję gdzieś to wszystko zawsze podsumować turniejem szachowym i ewentualnie zdobyć właśnie jakiś sukces. Recenzję całego turnieju rozpoczniemy od analizy pierwszej partii z moim kolegą, mistrzem FIDE, Kacprem Polokiem, jednym z najbardziej doświadczonych komentatorów szachowych obecnie w Polsce. Zobaczmy, jak poszło mu na szachownicy. W partii szachów szybkich dzień wcześniej padł remis po bardzo zwariowanej partii, której nie byłem sobie w stanie całej przypomnieć, iż trwała do końcówki. Natomiast tutaj w Blitzu spotkaliśmy się w rundzie numer sześć, gdzie obaj mieliśmy pięć z pięciu, także była to niemalże kluczowa partia dla dalszych przebiegów naszego turnieju, także bardzo ważne było dla mnie to, aby ją zwyciężyć. Dwukrotnie grałem białymi, także zobaczmy, na co postawiłem w partii szachów błyskawicznych. E cztery, C pięć. I moi drodzy, w partii szachów szybkich zagrałem C trzy, na to Kacper zdecydował się zagrać taki bardzo tricky, taki bardzo agresywny wariant w Łapinie związany z ruchem E pięć i generalnie te pozycje są dobre dla białych, natomiast one naprawdę wymagają sporej ilości znajomości właśnie teorii, dlatego że tutaj po skoczek F sześć wydaje się, że w ogóle gramy ten sam wariant co smażoną wątróbkę, z tą różnicą, że mamy dodatkowo pionki C pięć i C trzy i tak naprawdę nie wiadomo, kogo to faworyzuje. Natomiast tutaj poszły jakieś dymy, że po E D koń A pięć i nie jestem w stanie tutaj po prostu wszystkiego z głowy sobie przypomnieć, ale ostatecznie partia zakończyła się remisem i Kacper naprawdę wykazał się turbo e, dokładnością w grze końcowej. W grze końcowej, z której jest tak naprawdę znany. Dlatego na tę partię w szachach błyskawicznych zdecydowałem się na wariant zamknięty, ponieważ wiem, że Kacper gra różnego rodzaju struktury Swiesznikowa i po skoczek C sześć tutaj miałem w planach przed partią zagrać F cztery, ale właśnie przypomniałem sobie to, że, że Kacper gra Swiesznikowa i stwierdziłem, że jak on chce zagrać Swiesznikowa, jak ja mu zagram opóźnione D cztery. Ponieważ jeżeli zagra skoczkiem na F sześć, no to ja w tej sytuacji już nie jestem zobowiązany do grania D cztery, a mogę na przykład zagrać jakieś takie dziwne Rossolimo i to też jak najbardziej ma sens, schodzi z teorii, mamy trzy minuty i już dużo ciężej jest tego typu sztuczki rozwiązać. Natomiast Kacper zagrał E sześć i to mi umożliwiło zagranie posunięcia D cztery, C D, skoczek D cztery, skoczek F sześć i tutaj właśnie bardzo długo, znaczy bardzo długo, tak jeżeli chodzi o blitza, to było mniej więcej dziesięć sekund, zastanawiałem się, czy nie zagrać takiego wariantu z gońcem na F cztery, gdzie po goniec B cztery oddaję centralnego pionka E w zamian za widły na polu C siedem. I to są bardzo ostre warianty. Tutaj generalnie w tej redakcji skoczek C siedem niemalże przegrywa, gdyż po król F osiem wydaje się, że mamy wieżę, ale hetman F sześć i tutaj wszystkie te figury nagle okazują się, że bardzo mocno demolują mojego króla. E, także ostatecznie nie zdecydowałem się, ale myślałem dlatego, bo Kacper nie kojarzył mi się nigdy z wariantem czterech skoczków w obronie sycylijskiej, no ale zdecydowałem się zagrać najbardziej tutaj główne posunięcie, po prostu mm, skoczek D B pięć, tylko zapomniałem, że Kacper może nadal przejść do Swesznikowa po ruchu D sześć, goniec F cztery, E pięć, goniec G pięć. Jesteśmy dosłownie w głównej pozycji właśnie wariantu Swiesznikowa, dlatego trochę się zdziwiłem, że poszedłem sobie na, na taki wariant, tak sam z siebie byłem trochę dziwny, zaskoczony swoją decyzją. Na szczęście Kacper zagrał goniec B cztery i ten wariant mam bardzo dobrze rozpracowany. E, po pierwsze dlatego, że miałem okazję się jego uczyć samemu ze strony czarnych, z kursu Kamila Plichty, tego samego, który ograł mistrza świata Magnusa Carlsena, e, jak i samemu po prostu ze strony białych uczyłem się, jak go obalać, także tutaj wiedziałem, że doświadczenia będę miał ciutkę więcej. Tutaj główną ideą jest to, że czarne oddają dobrowolnie bardzo ważnego gońca, który tutaj po czarnych polach pełnił bardzo istotną funkcję, w zamian za czas, ponieważ spójrzcie, że przeciwnik, e, tutaj wali mnie w centrum od razu ruchem D pięć, a spójrzcie, że ja mam dwie wprowadzone figury i rywal też, prawda? Ale to rywal posiada przewagę w centrum, co sprawia, że ma dużo więcej dla siebie e, przestrzeni. Także D cztery właśnie te wykorzystanie przestrzeni pełną parą e, Kacper demonstruje. Skoczkiem idę na E dwa. Możliwe jest też pójście na E cztery i tak właśnie zagrałem kiedyś z Kamilem Plichtą, który właśnie zastosował ten swój wariant przeciwko mnie. Tylko tutaj partia bardzo szybko się wysuszyła po Po takim warianciku, gdzie zostałem z gońcem na skoczka, mam tam minimalną przewagę, ale tutaj białe nie są w stanie niczego pokaźnego osiągnąć, dlatego w tej sytuacji zamiast posunięcia skoczek E cztery zdecydowałem się na dużo bardziej ambitne posunięcie skoczek E dwa. Kacper zagrał ruchem, yy, odpowiedział ruchem goniec G cztery ze związaniem na skoczka i hetmana i tutaj zagrałem gońcem na G pięć, takie bardzo naturalne wprowadzenie gońca. Staram się zagrać za moment hetman D dwa, zejść skoczkiem na pole G trzy i wykurzyć tego gońca z pola G cztery, bo trzeba przyznać, że on tutaj psuje dość dużo krwi. Innym wariantem jest F trzy i po goniec H pięć można zagrać skoczkiem na F cztery, ale w tych pozycjach czarne są raczej ok. Tutaj wydaje się, że, że, się, że mam dwa gońce, tyle że Kacper może zagrać skoczkiem gdzieś na F pięć za moment i pozycja będzie na tyle zamknięta, iż nie będę w stanie nic tutaj ciekawego z nią e, zrobić i nie będę w stanie wykorzystać potencjału pary gońców. Dlatego dużo bardziej wolę warianty z gońcem na G pięć. Kacper odpowiedział ruchem H sześć, bardzo sensownie. Goniec H cztery, wieża E osiem z atakiem, dlatego podtrzymuję teraz tego skoczka ruchem wieża E jeden, hetman D sześć, hetman D dwa. I to jest bardzo ważny moment, ponieważ Kacper zagrał w tym momencie skoczek E pięć dość szybko.
Miałem wyrobione pół minuty przewagi na zegarku, e, bo debiut akurat znałem bardzo dobrze, Kacper tam musiał sobie troszkę poprzypominać. No i tutaj zagrał Kacper skoczkiem na E pięć. No i jak myślicie, chwilka dla was, dlaczego ten ruch może nie być do końca w tym momencie najlepszy? Parę sekund dla was, mam nadzieję, że udało wam się albo zastopować, albo od razu znaleźć rozwiązanie. I w tej sytuacji, moi drodzy, powodem, dlaczego ten ruch nie jest dobry, jest to, że mogę walnąć skoczkiem na D cztery. Popatrzcie, skoczek tutaj broni pionka i jest git. Wydaje się, że rywal może odbić hetmanem na D cztery, ale okazuje się, że po szachu na H siedem następuje atak z odsłony i po biciu gońca, który jest oczywiście wymuszone, zdobywam hetmana za dwie figury, co nie powinno być dla mnie większą, nie powinno być to dla mnie większym problemem w realizacji. E, dlatego Kacper przytomnie zagrał posunięcie wieża D osiem, no tyle, że teraz ja już gram C trzy, no i posiadam bardzo taką e, stałą, stabilną przewagę pionka na skrzydle hetmańskim, gdzie spójrzcie, iż mój skoczek jeszcze jest bardzo mocny. Bicie na D trzy wcale w niczym nie pomaga, bo to mój czarnopolowy goniec w przyszłości będzie lepszą figurą, w momencie, gdzie uda mi się zagrać H trzy i wykurzyć tego gońca z pola G cztery. Natomiast Kacper już zrozumiał, że strategicznie w partii nie będzie mógł prawdopodobnie odnieść sukcesu, no bo bez pionka nawet jak powymieniam wszystko, to będzie dobrze. Dlatego zaczął grać na sztuczki skoczkiem na C sześć, gdzie po biciu tutaj by nastąpiło hetmanem e, bicie gońca na D trzy, no i jakaś tam dalsza zadymka. Natomiast ja tutaj bardzo czujnie wtrąciłem bicie na E osiem, skoczkiem bić nie można, bo wisi wieża, natomiast kiedy wieża odbija, to teraz dalej bije na C sześć, kolejne figury się wymieniają, mam przewagę pionka, a co często mówię w speedrunie, wymieniamy wtedy pio- nie pionki, a figury, bo spójrzcie, że jak wymienię wszystkie figury, no to końcówka pionkowa będzie wygrana dla mnie, a jak powymieniam wszystkie pionki, no to będzie na szachownicy dym, Sodoma i Gomora tak zwana. Po hetman C sześć, dlatego dalej moim planem było wymienianie wszystkiego jak leci, tylko że w tej sytuacji Kacper popełnił dość duży błąd, ponieważ zagrał wieżą na D osiem. I okazuje się, że po ruchu goniec H siedem Kacper podstawił ten sam motyw co wcześniej, tylko teraz już tak naprawdę nie ma jak się przed nim uchronić. Po skoczek E cztery, F trzy, szach ostatni na C pięć, hetman D cztery. Kacper w tej sytuacji próbował zbić skoczkiem mojego hetmana. Nawet mu się to udało, ale w tym samym momencie też podał mi rękę, także e, udało mi się wygrać tę ważną partię. To chciałem powiedzieć, to nie jest tak, że później udało mi się wygrać turniej bez żadnych problemów. Okazało się, że na rundę przed końcem Kacper posiada punktów dziewięć, przegrał tylko ze mną, resztę wszystko powygrywał. Chyba z tego co kojarzę, mam, mam nadzieję, że tutaj nikogo nie, e, nikogo, nikomu nie dodałem albo nie zabrałem punktów. E, ale w ostatniej partii powinęła mu się noga i dla mnie to była bardzo duża szansa, żeby właśnie nadgonić wynik. I w ostatniej partii również nie stałem jakoś fenomenalnie, ale ostatecznie udało mi się tę partię wygrać, dzięki czemu zostałem e, mistrzem Polski również w szachach błyskawicznych. E, drugą partię, którą mogłem sobie w stu procentach przypomnieć, jest partia z mistrzem krajowym Łukaszem Dworakowskim, z którym na tym turnieju miałem okazję po raz pierwszy w, w swojej karierze mierzyć się przy szachownicy. Bardzo przyjemny, bardzo serdeczny człowiek. Miałem okazję z nim zamienić kilka słów stricte o szachach, ale, ale widać, że po prostu bardzo, bardzo pogodny i Człowiek z klasą. Stwierdziłem, że zagram D cztery. W poprzedniej partii zagrałem E cztery i naprawdę spotkałem się z taką ścianą po E cztery, E pięć. W partii hiszpańskiej Łukasz zagrał naprawdę taką klasyczną, wiecie, partię mistrza krajowego typu dwa trzysta, dwa czterysta. Pełne zrozumienie pozycji i strzał w centrum, który naprawdę był bardzo dla mnie groźny i ostatecznie partię zremisowałem nawet na swoich warunkach, ale nie było naprawdę, nie była ta partia naprawdę przyjemna, dlatego stwierdziłem, że jak nie idzie, to trzeba stosować bronię praktycznej. Mamy Blitza, no to co, moi drodzy? No to oczywiście Trompowski. Mam nadzieję, że tutaj prędzej czy później uda mi się wspólnie wam podzielić się z tym wariantem. Eee, także tutaj Łukasz zagrał akurat dość niestandardowo, ponieważ głównymi posunięciami na Trompowskiego są ruchy E sześć albo skoczek E cztery albo D pięć. Natomiast widzieliśmy, że Magnus nawet grał B pięć i, i jakoś to było. Natomiast y, pan Łukasz grał, e, Łukasz grał e, wcześniej systemy królewsko-indyjskiej, dlatego spodziewałem się, że G sześć może nastąpić i tak naprawdę na to liczyłem, ponieważ teraz ta struktura pionkowa odbiera przeciwnikowi jakiekolwiek szanse na atak na skrzydle królewskim. Raczej to wygląda jak taka skorupa nie do przebicia. I teraz w tej sytuacji, gdzie oddałem czarnopolowego gońca, moim planem jest ustawienie pionków po czarnych polach. Goniec G siedem, C cztery. Akurat tego nie, bo tutaj muszę walczyć o centrum i skoczka chcę na polu C trzy ustawić, także to by nie pasowało. E, natomiast spójrzcie, że po C sześć rywal dąży do ruchu D pięć, dlatego ja od razu tutaj przygotowuję się ruchem skoczek G dwa, gdzie po D pięć wybiję i wpakuję skoczka na F cztery z dalszym atakiem na, e, na pionka D pięć. Także tutaj skoczek F trzy byłoby dość dużym błędem, takim bardziej strategicznym niż oczywiście, że coś by podstawiło, no bo ten skoczek po prostu tutaj nie ma dalszych perspektyw, a na polu E dwa jednak na F cztery czuje się zdecydowanie lepiej, bo po G pięć może zawsze gdzieś tam się wcisnąć na pole H pięć nawet. E, dlatego w tej sytuacji przeciwnik zagrał bardzo przytomne posunięcie D sześć. No i spójrzcie, że kolejny pionek właśnie idzie na pole koloru czarnego, goniec F pięć, goniec G dwa, skoczek D siedem, roszada, skoczek F sześć. No tutaj przeciwnik sobie bardzo fajnie wyrobił e, placówkę dla skoczka na polu F sześć i w przyszłości na polu E cztery. No i spójrzcie, że faktycznie do tego przeciwnik dążył. Zagrałem B cztery, chciałem rozpocząć atak na skrzydle hetmańskim e, i po B pięć, gdzie tutaj już grozi zbicie pionka, przeciwnik w samą porę idealnie e, wpakował skoczka na pole E cztery w sam raz. Wszystko elegancko. Zagrałem skoczkiem na F cztery. Szczerze powiedziawszy, nie wiedziałem, czy wieża B jeden, czy skoczek F cztery, czy nie reagować na nic zupełnie, czy bić. Nie miałem zupełnie pojęcia. Zagrałem skoczkiem na F cztery, stwierdziłem, że ten skoczek tutaj e, i tak chciał w przeszłości stanąć, także po G pięć albo wejdę skoczkiem na H pięć, albo się grzecznie wrócę i ewentualnie wywołam jakieś osłabienia u przeciwnika. Ale tu mnie rywal bardzo mocno zdziwił, bo zagrał posunięcie goniec H sześć, no i nie za bardzo chciało mi się wierzyć, że rywal chce odbić, że chce oddać czarnopolowego gońca w strukturze, gdzie e, ma wszystkie swoje tutaj pionki po białym kolorze pól.
Mm, no nie wiem, nie, nie rozumiałem tego, dlatego zagrałem wieża B jeden, stwierdziłem, że dam tutaj szansę się rywalowi, wydaje mi, wydaje mi się pomylić. Bicie na F cztery i tutaj miałem generalnie w planach odbicie pionkiem z G na początku, natomiast tak sobie zdałem sprawę, ej słuchaj, przecież po E F zaraz gram wieżę F jeden i zdobywam pionka. No i tak się stało, bo po C pięć, co było mega dużym błędem, zagrałem wieża F jeden, C D, hetman D cztery, no i okazuje się, że skoczek jest niemalże dosłownym potrzasku. Goniec D siedem, tutaj bardzo fajna decyzja z mojej strony, bo nie zbiłem skoczkiem, automatycznie tylko gońcem, gdyż zdałem sobie sprawę, że po biciu pionkiem jest skoczek E cztery z nieuchronnym wpadnięciem na pole F sześć. No i partia dosłownie trwała dwa ruchy dłużej, gdyż dałem szacha na F sześć i po król F osiem, skoczek D pięć, dwie groźby w tym samym momencie nam e, tutaj pomagają, mat na H osiem oraz wzięcie hetmana na polu E siedem. Nie ma jak się przed tym wszystkim obronić. Także druga partia również się udała i teraz zapraszam do tej, która sprawiła mi zdecydowanie najwięcej problemów. W ostatniej partii, <clears throat> w ostatniej partii miałem okazję zmierzyć się z Rafałem Przedmojskim, czyli mistrzem krajowym o rankingu w okolicach dwa tysiące trzysta, zarówno w klasyku, jak i szachach szybkich i błyskawicznych. I jest to, był to jeden z niewielu graczy na tym turnieju, który naprawdę regularnie gra w szachy. E, praktycznie co weekend można go spotkać w jednym z warszawskich turniejów. E, także wiedziałem, że nie będzie lekko. Pierwszą partię w szachach szybkich udało mi się zwyciężyć po naprawdę srogiej walce, także bardzo się z tego powodu cieszyłem, bardzo mnie to podniosło na duchu, natomiast wiedziałem, że w szachy błyskawiczne Ra- Rafał nie jest nawet gorszy, a powiedziałbym, że lepszy. Także spójrzcie, co poszło. D cztery, skoczek F sześć, C cztery, C pięć i tutaj e, pytanie, czy poszedł Benoni? No, poszedł Benoni z mojej strony, tyle że tutaj w ostatnim momencie przeciwnik zdecydował się z niego odejść. Jakby nie wchodzić w warianty, które generalnie dają białym przewagę. Jest to udokumentowane, tylko poszedł na warianty, które obiektywnie są dużo, dużo bardziej wyrównane dla czarnych. Także cieszy mnie to, że bardzo ta łatka Benoniego do mnie przywarła, iż przeciwnicy boją się w niego wchodzić. Jest to taki cel każdego szachisty, że nawet jeżeli gra złe warianty, a przeciwnicy boją się w nie wchodzić, no to to jest jasny sygnał, że naprawdę go bardzo mocno w tym szanują, także cieszę się z tego powodu. Nastąpiło C D, skoczek D cztery i wiedziałem, że Rafał gra tutaj przez y, ustawienie z gońcem na G dwa, dlatego ja tutaj zagrałem bardzo sprytny ruch B sześć, którego jestem fanem absolutnie, ponieważ e, wszystkie te warianty z G trzy nam w tym momencie uciekają i niemalże jedyne, co, co musimy się nauczyć, to strukturę jeża, która jest bardzo prosta do gry pierwsze piętnaście posunięć, a potem często i tak się nie wiadomo, co się dzieje, także się po prostu liczy warianty. Spójrzcie, jak poszło. Skoczek C trzy, goniec B siedem i tutaj generalnie F trzy C cztery przechodzi do takich klasycznych struktur jeża, natomiast Rafał wtrącił najpierw goniec G pięć z jakimiś tutaj związaniami i tutaj bardzo ważne jest to, żeby nie zagrać E sześć. Bo jak zagra się E sześć, to następuje skoczek D B pięć i bardzo ciężko nagle okazuje się, że Nie ma jak bronić tego pola D sześć, trzeba grać D sześć i wiem, że teraz już jakieś te bicia na F sześć są dużo bardziej upierdliwe w tej pozycji, a nawet nie wiem, czy nie goniec F cztery, żeby wymusić tutaj ruch pionkiem E i powrót teraz gońca na G pięć z bardzo złą strategicznie pozycją, głównie ze względu na słabość pola D pięć i fatalnego czarnopolowego gońca. Dlatego w tej sytuacji zagrałem pionkiem na A sześć, Rafał odpowiedział pionkiem na E trzy i tak sobie pomyślałem, kurde, no to teraz zagram E sześć, no i jak w strukturze jeża pionek idzie normalnie na E cztery, no to na E trzy na pewno nie stoi lepiej. E, Rafał tym bardziej zagrał F trzy, no i tym bardziej się zdziwiłem, że ten pionek nie stoi na E cztery, tylko na E trzy, bo no tu się wydaje być większą słabością niż siłą, no ale spoko, gram gońcem E siedem, goniec E dwa, krótka, krótka, D sześć, goniec H cztery, koń B D siedem, goniec F dwa, no mówię sobie, no mam idealne ustawienie jeża, ża- praktycznie bez żadnych kosztów. Normalnie w tej pozycji jest pion na E cztery, goniec na E trzy, hetman na D dwa i jest ruch białych z tego co kojarzę, a tutaj jest taka dużo gorsza wersja. Zagrałem hetmanem na C siedem i generalnie chciałem grać cały czas D pięć, no bo chciałem wykorzystać to, że faktycznie rywal tego E cztery nie zagrał, tyle że kurczę pieczony, nie byłem do końca przekonany, czy w tej sytuacji po goniec B siedem, czy aby na pewno ta moja y, pozycja jest tak wyrównana, jak mi się wydaje, ponieważ wieża C jeden z planem skoczek C sześć, ja zagram wieża C osiem, tutaj zaraz jakiś hetman, no hetman na cztery to koń C pięć w sumie. No wydaje się, że to powinna być ok pozycja, ale jeżeli któryś goniec białopolowy ma być lepszy, to na pewno jest to goniec przeciwnika i gdzieś tam te gońce dużo wyraźniej patrzą na moje słabości, co nie? Także nie byłem do końca przekonany, a ja nie miałem takiego jasnego ataku w pozycji. Prawdopodobnie jest to nadal równa, ale, ale nie zdecydowałem się niestety na nią. E, zagrałem zamiast tego, moi drodzy, po prostu hetman C siedem standardowo, tylko teraz już faktycznie troszkę dałem czas przeciwnikowi na poprawienie pozycji. Hetman B osiem, B trzy i tutaj na pewno w partii Tomka Jaskółki, jednej z mistrzostw Rzeszowa, mogliście taki manewr gońca zobaczyć. Goniec D osiem, król H jeden, goniec C siedem i tutaj spójrzcie, że ta struktura jeża polega na tym, że tutaj wszystkie te pola są pięknie pilnowane e, i kluczem do sukcesu jest to, aby w pewnym momencie strzelić za pomocą posunięcia D pięć. Tutaj Rafał słusznie zagrał król H jeden z planem przestawienia gońca na pole G jeden, tak aby ten ruch D pięć jak najbardziej tutaj mi obrzydzić. E, no ja zagrałem hetmanem na A osiem, żeby jeszcze tego hetmana poprawić. Hetman D dwa, wieża F D osiem, wieża F D jeden. I tak sobie myślę, wszystkie figury mamy w grze, jest git. Ale cały czas coś brakuje. Skoczek poszedł na E pięć, goniec F jeden, skoczek G sześć. No nie mogłem do tego D pięć się zdecydować. H trzy. I tak kurde, nie wiem czemu w sumie teraz tego D pięć nie zagrałem. Generalnie może mi się coś mylić, lekko mówiąc, bo no jednak to jest partia szachów błyskawicznych i naprawdę tych ruchów jest mnóstwo i to jest pozycja, która wydaje mi się, że była na szachownicy. Nie jestem za nią, nie dam sobie za nią ręki uciąć, ale bardzo zbliżona pozycja do tego miała miejsce w partii. Przestawiłem wieżę na E osiem, bo w przypadku, gdy się te linie pootwierają, no to lepiej mieć wieżę na otwartej linii, ale nie zdałem sobie sprawy, że chyba lepiej było mieć ją jednak na linii z hetmanem, gdyż wtedy troszkę ciężej byłoby temu przykładowo skoczkowi odejść z pola D cztery.
Natomiast zagrałem wieżę E osiem, hetman F dwa, rywal też szedł tym hetmanem, no i D pięć. Także w tym momencie zdecydowałem się na, na przełom. Wymiany, ciach, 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 skoczek F pięć, no ja takie B pięć, żeby tutaj goniec mi nie atakował pionka A sześć. Goniec H dwa, ten ruch mi się nie podobał, wydawało mi się, że ten goniec na G jeden nie jest gorszy od mojego na C siedem. E, wymieniłem, ciach, ciach. I tutaj taka pułapeczka, że jak król G jeden, to gram hetman F cztery z wygraną pozycją i to zmusiło przeciwnika do zagrania ruchu hetman G trzy i ja tu popełniłem na pewno niedokładność, bo po pierwsze chciałem zagrać skoczek E pięć na początku, tylko że mata bym dostał. E, po drugie chciałem odejść hetmanem, co się okazuje być najlepszym ruchem w pozycji, ale nie podobało mi się to, że jakiś wieża C siedem, wiecie, ten hetman nagle też nie jest złą figurą, z planem H cztery, H pięć na przykład. E, dlatego wybiłem hetmany, ale to bardzo mocno przeciwnikowi podciągnęło króla. I szczerze powiedziawszy, w tym momencie, moi drodzy, właśnie nie pamiętam, jak dalej ta partia się toczyła. Dlatego pokażę wam po prostu urywki partii, których jestem niemalże pewien. E, I tutaj wiem, że poszło H pięć, H cztery, goniec E sześć, konie trzy, wieża D osiem. I to wiem, że zagrałem z planem wieża D cztery i tego pionka H udało mi się zdobyć. Spójrzcie e, tutaj, jak poszło, jak mogło pójść dalej. Według... Nie, to jest to, jak już się kończyła partia niestety. A tutaj mogło pójść dalej, spójrzcie sobie, że zagrałem faktycznie wieża D cztery, bo wydaje mi się, że byłem na ruchu wtedy. Wieża D jeden, wieża bije H cztery, wziąłem pionka, w ogóle mega mi się podobała moja pozycja. Wieża A osiem, wieża D cztery, odbicie pionka, H cztery, zrzuciłem króla, wieża D cztery, król G jeden, no i tak H trzy mówię, no i kurczę, jest elegancko, tutaj wisi na G dwa, no wszystko wisi. Rywal wieża A pięć, ja H G, goniec G dwa, B cztery, wieża A cztery. Po pionkach mamy równo i tak sobie myślę, jak ja to przegrałem po partii, prawda? No bo kiedykolwiek ja zbiję na B cztery, no to powinienem móc odbić na A dwa, tak? I jakoś zremisować w najgorszym wypadku, a przecież to ja mam aktywniejsze tutaj figury. Króla podprowadzić, skoczka na F cztery jest dobrze, a ja jakoś tak pograłem na tych sekundach, że z takiej dobrej pozycji normalnej zrobiła się taka, gdzie grałem czarnymi. No, wpuściłem rywalowi króla, dałem w ogóle zbić sobie dwa pion- tego pionka A, nie odbiłem pionka żadnego. Goniec gdzieś na C osiem, króla wypuściłem, skoczek z gońcem tak samo, no i, no i, no i, no i, no i przegrałem, no i przegrałem. Ale na szczęście, no nie pokarało mnie to pod kątem medali, także bardzo się cieszę, bo to naprawdę zostanie na lata taki sukces. Eee, nawet nie wiadomo, jak to wszystko się, wiadomo, w życiu układa, ale taki sukces na pewno warto było, po, po, warto było pojechać po taki sukces, także cieszę się, że miałem okazję wystąpić. Eee, kurczę, dawno nie nagrywałem i czuję, że trochę się plątę, plączę język, ale mam nadzieję, że wam się podobało ogólnie u mnie na kanale podczas tego odcinka, także z tej strony kłania się SzparuMen i widzimy się w jutrzejszej serii speedrunu prawdopodobnie.